Boże Narodzenie w Action dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zobaczcie, jakie piękne tutaj mam dekoracje. Zostańcie do końca, bo jest naprawdę tego bardzo, bardzo dużo. Nie pokażę Wam wszystkiego, ale zobaczcie, ile jest lampek e, na choinkę, na zewnątrz, no przeróżne, e, przeróżne lampeczki można sobie kupić. Zaczynamy od tej półki. Zaczynamy od takich małych choineczek. Zobaczcie, jak nie macie za dużo miejsca, a chcecie gdzieś sobie postawić choinkę już ubraną, to proszę bardzo, tutaj takie mini choineczki macie za dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Mm, idziemy dalej. Za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć mamy cały worek choinek, więc możecie sobie zrobić, e, prześliczną dekorację. Na przykład na stół. E, gdzieś tam, wiecie, rozsypać jakiś, e, sztuczny śnieg, e, postawić te choinki, położyć jakiegoś bałwanka, e, poprzeplatać jakimiś lampeczkami, e, takimi, wiecie, LEDowymi i będzie to naprawdę pięknie wyglądało. Tutaj macie też wersję czarną. Piękne kule są teraz. Dajcie mi znać w komentarzu, czy one były w tamtym roku, czy ktoś je kupił, bo naprawdę fajnie się prezentują. Kosztuje trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. No i powiem Wam, że mam na nią chęć. Tutaj za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć możecie też kupić taki wianek. Też możecie powplatać tam jakieś gałązki i będzie to bardzo ładnie wyglądało. Jak ktoś lubi naturalne dekoracje, to są również naturalne, e, ekologiczne, e, dekoracje. Takie, zobaczcie, choinki z drewna. osiem dziewięćdziesiąt pięć, nie kosztują dużo, a też zrobią robotę, bo naprawdę pięknie się prezentują. Tu macie już taką pomalowaną na biało. Następną rzeczą, zaraz tutaj poczekajcie, bo mi się tu wózek zaczepił, bo oczywiście ja też już jestem na zakupach. No i powiem Wam, że ciężko mi nie wrzucić czegoś do, e, do koszyka. Tutaj macie takie lampeczki z timerem, słuchajcie, więc fajnie. No i one kosztują trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Następną rzeczą są tak, jest taki Mikołaj, e, w saniach z reniferami. Tu macie wszystkie wymiary, możecie sobie zrobić screenshota. E, zobaczcie, e, no i tutaj tak one się prezentują, LEDowe, na baterię. E, dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Trochę Wam pokażę, więc zróbcie sobie albo może weźcie sobie kawę, herbatę czy coś do picia, bo będzie naprawdę dosyć sporo tego. Tu macie następną tą kulę i też one mają timer, więc fajnie. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, a tu są takie mniejsze, zobaczcie. I ja zaraz Wam przyświecę. Kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt pięć. Poczekajcie, trochę Wam przesunę tam, gdzie jest ciemniej. Widzicie? I niektóre mrygają. To jest naprawdę piękny efekt wieczorem. Ja bym sobie chciała kupić takie dwie, nie? Fajnie by wyglądały gdzieś tam na zewnątrz przy drzwiach powiesić. E, następną rzeczą, e, są takie, zobaczcie, mm, takie dekoracje, taka kurtyna, dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt pięć, są gwiazdki i jak widzicie takie kółeczka. Idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy. Za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć możecie dostać takiego renifera, możecie sobie go, e, w-, po-, powiesić w oknie na przykład. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć kosztuje ten piękny lampion.
Zobaczcie, jak on wygląda, naprawdę porządnie zrobiony. To jest po prostu porządna robota, nie plastikowa, jest ciężki, masywny, jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć, przecudowne szklane choinki. Zobaczcie, tu jest w kolorze zielonym. Ona jeszcze świeci, więc wkładacie baterię, e, i jeszcze Wam świeci. A jak ktoś nie lubi zielonych, a ma na przykład jasne dekoracje, to jest jeszcze, zobaczcie, e, taka mleczna. Nie powiem, że biała, tylko powiem, że mleczna. A jak ktoś lubi kolorowe i ktoś lubi te gnomy z krzaty, czy jak one się tam zwą, to zobaczcie, za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć takie ceramiczne, em, dekoracje możecie dostać. Prześliczna, ogromna kula. Myślę, że... Aha, świeci, dobra. Nie wiem, czy nie gra, nie wiem, czy to nie jest, e, że można nakręcić i ona gra. Zobaczcie, czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć, nawet komuś na prezent. Tu macie takie domeczki, czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć i takich kolorowych słodziaków będzie jeszcze więcej. Zobaczcie, na przykład tutaj macie domek, mm, domek, e, z piernika za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć i on się jeszcze w środku świeci. No zobaczcie, czyż one nie są śliczne, te dekoracje. Mi się bardzo podobają. Wiem, że dzieciaki też lubią takie rzeczy. Niektórzy rob-, robią takie cuda, e, takie cuda z żywego piernika, to znaczy pieką piernik, e, i później przystrajają. Ja kiedyś próbowałam, to powiem Wam, że nie wyszło mi sklejanie go. Tu mamy takie choinki i przyjrzyjcie się, bo one świecą i są w kolorze zielonym. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć trzy sztuki, a tutaj są troszeczkę w takiej, e, stonowanej zieleni. Zobaczcie, widzicie? I tu wrzucacie dwie baterie paluszki grube i już nic nie musicie się martwić, e, żeby podłączyć do prądu. dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt pięć kosztują takie, e, takie choinki i one też są lampeczkami, więc też wkładacie baterię i one Wam fajnie świecą. To robi fajny klimat, musicie, musicie to przyznać, bo, e, sama mam niektóre takie dekoracje i fajnie to wygląda wieczorem. dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt pięć, e, kosztuje również taka choinka i jak widzicie, ona jest tutaj z takimi dziureczkami, tam z gwiazdkami, tam jeszcze troszeczkę inna, więc do wyboru, do koloru. Fajne prezenty za siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć, podświetlane, moi drodzy, wiem, że też lubicie takie rzeczy. I tu macie do tego jeszcze podświetlaną choinkę siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Jak ktoś oglądał prze-, przegląd z Kika, to może sobie porównać ceny, ja dokładnie nie pamiętam, e, ale myślę, że tutaj będą tańsze te produkty. Mm, następną rzeczą jest też świetna rzecz, słuchajcie, podświetlana gwiazda LEDowa. E, ona jest papierowa, ją się rozkłada, później ją sobie składacie i możecie bez problemu przechować. siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć kosztuje, więc w ogóle cena też, e, jest superowa. Dobra, co ja bym mogła Wam tu pokazać? pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, taka kula LEDowa, zobaczcie, e, taki pociąg, tu macie kominek i słuchajcie, e, to jest wszystko na baterię, więc to wszystko albo świeci, albo gra. E, tutaj akurat nie wiem, co tutaj się robi, ale chyba świeci. czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć. No tutaj jest jeszcze jeden, ale bez, e, ceny, więc niestety Wam nie podam.
No i tutaj ta choinka się kręci. To tyle widzę, ale nie chcę tutaj nic dotykać, żeby nie popsuć. Yy, idziemy dalej. Dalej mamy takie choineczki, jak ktoś lubi coś spokojniejszego, to za cztery czterdzieści dziewięć. Zobaczcie, jaka super cena. E, za cztery czterdzieści dziewięć mamy taką choinkę, a tu jest jeszcze taka brązowa z zielonym, jak ktoś lubi takie klimaty. Ale idziemy dalej. Za pięć siedemdziesiąt pięć już mamy znowu takie słodkie, cukierkowe dekoracje. Tam macie też ciastka, e, więc naprawdę super to wygląda. Dalej mamy za osiem dziewięćdziesiąt pięć Mikołaja. Proszę bardzo, ceramiczny Mikołaj. Tak się prezentuje. Zaraz będzie mm, ich więcej. No i tu mamy te małe skrzaciory. Zobaczcie. Ojejku, to, to są naprawdę słodziaki. <laughs> dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt pięć kosztuje Mikołaj. I już Wam pokazuję tego Mikołaja. Poczekajcie. Zobaczcie, jaki on ma tutaj płaszcz. E, on trzyma tutaj lampion. No naprawdę fajnie się prezentuje. E, I tu obok jest jeszcze jeden, tylko w troszeczkę innych kolorach, e, ubrany. Następnie czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć i to jest po prostu hicior. Wkładacie to w choinkę i zobaczcie, e, wygląda, jakby Mikołaj wpadł w choinkę i machał nogami. Tak samo tutaj. Ja kiedyś pamiętam, robiłam takie dekoracje, kto jest ze mną, e, od początku, to wie, że ja robiłam takie nogi i wsadzałam w choinkę. Jak moje dzieci były troszeczkę mniejsze, e, no po prostu im się to mega podobało. osiemnaście dziewięćdziesiąt pięć, taka już troszeczkę spokojniejsza dekoracja. Zobaczcie, taka pluszowa, ale bardzo, bardzo e, fajna. Zobaczcie, taka choinka. Tam macie jeszcze w kolorze delikatnym, takim zielonym. I tu jest jeszcze trochę z innego materiału, ale też bardzo mięciutka, mm, w kolorze różowym. Przecudowne aniołki. Zobaczcie, ja wiem, że wy kochacie te aniołki. dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt pięć kosztują. Co ja wam tu chciałam jeszcze pokazać? Tego Mikusia wam chciałam pokazać. siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Zobaczcie, taki tradycyjny Mikołaj, czerwono-biały, czerwono-biało-czarne ubranie. To już troszeczkę inne, zobaczcie, e, trzyma narty. Ciekawa jestem swoją drogą, e, który Wam się podoba, bo mi podoba się ten tradycyjny, czyli czerwono-biało-czarny. E, idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy. Zobaczcie, ile tutaj takich dekoracji teraz pluszowych, e, wjechało, więc fajnie, bo można dla dzieciaków do pokoju kupić, e, nic im się nie stłucze, a też naprawdę super efekt to robi. One są takie chudziutkie, zobaczcie, tu macie ciastka, tam macie jakiegoś misia. E, co my tu jeszcze mamy? Mamy oczywiście dziadki do orzechów, ale za chwilę. Jeżeli ktoś lubi właśnie takie dekoracje z drewna, to proszę bardzo, drewniane choinki. No i powiem Wam, że siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć to też super cena. Tu macie aniołka drewnianego, ale zobaczcie, ile rodzajów tych choinek jest tutaj z tyłu i powiem Wam, że nie wiem, czy się nie skuszę, bo naprawdę pięknie one wyglądają. Ja mam tą komodę białą z Ikei i będą super tam naprawdę wyglądać te dekoracje. Dobra, mamy, e, trzy rozmiary, ym, ciast, e, nie ciastków, tylko, e, dziadków do orzechów. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć kosztuje tamten. Tu mamy największy za czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć. On ma, uwaga, pięćdziesiąt centymetrów. Tak, pięćdziesiąt centymetrów możecie postawić go na podłodze, będzie fajnie wyglądał. A tu jest mniejszy, zobaczcie, dwadzieścia pięć centymetrów, osiemnaście dziewięćdziesiąt pięć kosztuje. Ja mam konkretnie tego, kupiłam go chyba już ze trzy lata temu. A tu są takie małe słodziaki do dzieciaków, na przykład do pokoju, zobaczcie. I one mają szesnaście centymetrów i kosztują dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Jejku, co to dzisiaj za przegląd? Aż się normalnie zapowietrzyłam. czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć kosztują e, tutaj te gnomy, bo to jest gnomy tutaj, słuchajcie, piszę. Zobaczcie, jakie słodkie lalunie tutaj sobie stoją. Oczywiście e, mam nadzieję, że przegląd Wam się dzisiaj podobał. Dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, wpadajcie na mojego Instagrama Sylwia Zboch. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć, buziaki, pa!